Siemka, z tej strony Katien. Jeśli chcesz pograć ze mną w bedy i pojawić się na odcinku takie jak ten, to musisz wykonać kilka bardzo prostych czynności. Po pierwsze, wbij na mojego Discorda, linka masz w opisie filmu. Po drugie, musisz być na moim streamie na Twitchu, link jest również w opisie. Streamuję prawie że codziennie od godziny osiemnastej i dziewięćdziesiąt pięć procent moich streamów to gry z widzami, głównie w Bedwarsy. Trzecia, ostatnia mm, i chyba najtrudniejsza rzecz to, że musimy wygrać grę. Miłego oglądania i mam nadzieję, że do zobaczenia. Czułem jak debil. Nie pamiętam, co mi się stało z tą kostką, ale coś też miałem. Zuzia, dzięki za obsa. Ustawisz bobra? Nie. N- nie, nie ustawię bobra. Nie wiem, o co chodzi z tymi bobrami. To jest jakaś armia boberów. Jak zdobyłeś rangę media? Eee, zdobyłem rangę media poprzez przynależność do teamu Vertez. Mnie tata woził na wózku. Dobrze nie na taszce. Ale masz przyjemny głos. Dziękuję bardzo, Miko. Dziękuję, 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 dziękuję. Pamiętajcie, że są dwa streamy. Jest stream na TikToku i jest stream na Twitchu. E, I kolejka jest na Discordzie, więc słuchajcie, wbijajcie do kolejki na Discordzie, bo tam nikogo nie ma w tej kolejce, więc jeżeli teraz wejdziecie do tej kolejki, to będziecie grać kolejną grę ze mną. Niektórzy są leniuszkami i nie chcą chodzić do kolejki, a wy możecie to wykorzystać i wejść za kogoś i zagrać zamiast kogoś. Ha, widzicie jakie dwieście I Q? Jajo? Co nie je, co jajo? Ustawione, ja idę na dwór. Nie stawiaj bobra, cześć Dark Olivier. Nie się nie ruszaj z chaty, soplica, co ty ściemniasz? Taki właśnie jesteś ściemniacz, tak? Taka z siebie ściemniara, tak? Nie możesz wychodzić, tak? Tak, właśnie widzę, jak nie możesz wychodzić. Cześć Cesarstwo Japońskie, witam. No czemu on mnie... Co to ma być? What the fuck? Z kilometra, nieładnie. Ja na szczęście mam spokój z bobrami. <clears throat> Nie wiem, o co chodzi z bobrami. Sobie są. Można zagrać? Można, Tri. Na Discordzie jest kolejeczka, zapraszam. Jak wbijesz do kolejki, to będziesz jako pierwszy, słuchaj, więc zagrasz nexta. Dawaj, dawaj na Discorda, na kanał kolejka, tam wpisz swój nick i let's go. O Jezu, co to za ninja tu był? To dobra, pospadali. O, subskrypcja! Jej, Kretystyna, dziękuję za szesnasty miesiąc Prime'a! Dziękuję ślicznie za... O Jezu, czemu na tym? Dziękuję ślicznie za, za Prime'ika, serduszka dla ciebie. Ej, w ogóle na TikToku nie było słychać żadnych dźwięków i muzyki, o nie! Jawor, dziękuję za trzy różyczki, dziękuję ślicznie. No dzień dobry, Krystian.
Jak mi miło od rana, tak z subskrypcją wjazd na dzień dobry. Kurde, nie mamy tych, nie mamy, słuchajcie, ja, znaczy nie mamy, nie, nie mam e, złotka, żeby kupić T N T-ka. O, już mam, thank, thank you very much. <clears throat> W ogóle widzowie, wiecie co ja wczoraj wieczorem robiłem? Opowiem wam historię. Wczorajszy mój wieczór to było oprócz grania w Lola i T F T, było szukanie tanich wycieczek samolotem. I wiecie co? Kojarzycie Japonię, nie? I nie wiem, czy niektórzy z was kojarzą, jak drogie tam są bilety. Czasami nawet pięć tysięcy w jedną stronę się płaci, żeby polecieć do Japonii, więc mega drogo generalnie. I ja wczoraj, słuchajcie, wyczaiłem bilety na wakacje jeszcze w tym roku za tysiąc siedemset złotych w jedną stronę. To jest po prostu amazing. Naucz się budowania bez shifta, chodzi o Godbridge'a, a to nie takie łatwe, Macel. Ja tak nie potrafię, wiesz? Możemy jechać na wycieczkę rowerową, mi się nie chce. Ej, ja bym pojechał. Tylko ja nie mam z kim. Boże, jak ja bym sobie pojechał gdzieś na wycieczkę z kimś rowerową. Tylko, a, w sumie nie mam rowera i nie mam z kim. No to tak trochę cinko. Hej Bob, tym razem się wyspałeś? No i superowo, witamy serdecznie. Śniadanko zjedzone, kawka wypita, herbatka. Został jeden typ. Tam jest, u niebieskich, let's go na niego. Dawajcie, dawajcie, dawajcie. Dobra, robię T N T jumpa na niego. Jezu, nie mogę go trafić, ale wstyd. Kebab w bułce czy w tortilli? To zależy. Ja lubię oba. V Kubix, pozdrawiam. Może nie Kubix, tylko ja zawsze czytam twój nick źle. O nie, a ty masz Cooks B Q. Cooks B Q. O nie. Dwójkę sobie nie poradziliście? Nie, bo dostaliśmy bardzo duży fall damage. Jadłeś tosty na śniadanie? Nie, ci jadłem płatki z mlekiem. Ci jadłem płatki z mlekiem, bo mam na wykończeniu tosty, czyli sklepy zamknięte. Nauczyć cię Godbridge'a? Wiesz co, ja... mnie się już nie da chyba nauczyć, wiesz? G G, wygraliśmy, ale super!